Na swoim weselu będę pijana, będę pijana. Możesz mówić, co chcesz, zobaczysz, będzie źle. Na swoim weselu będę pijana, będę pijana. Nie dowie się tak świat, co będzie cicho.
Pamiętamy
Zobaczysz, będzie źle.
Dzień dobry Państwu, Jowita Jakubisiak, Telewizja Narodowa. Jak widzicie na patelni akcja, bardzo silna akcja Trzaskowskiego przeciw Nawrockiemu. No tutaj naprawdę ostre, ostre, ostre hasła. Wiadomo, Warszawa należy do Trzaskowskiego. Wydaje mi się, że to troszeczkę nawet są akcje obywatelskie, zupełnie niekontrolowane. Hasła pojawiły się naprawdę straszne i obciążające. No cóż, Nawrocki cicho, w Warszawie nawet nie są rozdawane ulotki. Dziwne, bardzo dziwne, tak jakby jego partia nie chciała go wspierać. No cóż, może nie idźmy na te wybory w ogóle. Pozdrawiam serdecznie, zapraszam na patelnię. My tymczasem ze swoją akcją petycji do pana Rafała Trzaskowskiego już pokazuję, aby pan Rafał Trzaskowski zadeklarował, że nie wyśle Polaków na wojnę z Federacją Rosyjską, jeśli wygra wybory. Akcja absolutnie pozapolityczna. Zapraszamy zarówno zwolenników Trzaskowskiego, jak i pana Nawrockiego do wsparcia naszego właśnie naszej petycji. Proszę zobaczyć, jakie klimaty po prostu na patelni.